Słuchajcie, temat jest, jak u Was jest z pływaniem z pontonu styczeń, luty, marzec, w ogóle cały rok? Ja się dowiedziałem, że można pływać u nas bez problemu na rzekach, gdzie nie ma żeglugi i łowić. Na przykład okonie, i jak jest wymiar ochronny, wiadomo, zaczepi Wam się szczupak, no to musicie go wywalić. Albo że na przynęty siedem i pół centymetra nie większe, po prostu trzeba wypuścić rybę, która jest pod ochroną w danym czasie, tak? Do końca kwietnia jest szczupak pod ochroną. I okoń to zależy chyba też jaki okręg i tak dalej, nie? I z rejestracją pontonu już mówiłem, nie trzeba rejestrować takich pontonów. Też dopiero od chyba jednostki siedem i pół metra, jak się nie mylę. Na pontonie musicie mieć kamizelkę, a jak macie silnik spalinowy, musi być dodatkowo no gaśnica, nie? I tyle. Także pięć metrów albo siedem i pół metra, jak coś, to ktoś mnie poprawi. Zniesiono to, to było kiedyś, nie? Że każdy musiał mieć boczne numery i tak dalej. No. Także na razie cisza. Łapię dalej.